Cześć, witajcie. Ja wróciłem, jestem, tak jak niektórzy mogli zobaczyć tutaj z zapowiedzi, z czołówki ostatniego filmu, z chłopakami udało mi się wyjechać do Holandii na zaproszenie naszych widzów. Mieliśmy możliwość pozwiedzać tamtejszych sadów. Udało nam się też zajechać, zwiedzić Amsterdam. Obszerniejszy, całościowy odcinek z tego wyjazdu myślę, że uda mi się dopiero zmontować gdzieś na weekend, bliżej niedzieli, może nawet i w niedzielę. Kilka dni nie było mnie i powiem wam, że tu troszkę się dzieje. Cięcie postępuje do przodu, przychodzi ekipa, chłopaki tną. I też myślę, że jakiś odcineczek z samego cięcia się dla was nagra. Odnośnie ostatnich odcinków też tutaj dużo pytań. Po pierwsze odnośnie sprzętów, które mówiłem, że być może albo w najbliższym czasie będą do sprzedania. Dużo zapytań. Słuchajcie, ja tych sprzętów nie będę magazynował, zajmują miejsce, część mi się dubluje, część po prostu nigdy nie będzie w użytku, wiem, bo mam inne maszyny na to miejsce, więc będą do odsprzedania. Tutaj możecie napisać, jak to zrobić, jak będzie wygodnie, w jakiej formie te maszyny wam tutaj ogłaszać. Ja sobie tutaj pomyślałem, że może na końcu odcinka co jakiś czas jedna maszyna, powiem 2-3 słowa, w jakim jest stanie, specyfikację takiej maszyny. I tutaj ja też, no uwierzcie, nie mam czasu odpisywać na większość komentarzy, sprawdzać w internecie ceny maszyn i tutaj z wami się przekamarzać, czy za drogo, czy nie za drogo. Ja wiem, że każdy chciałby tutaj jak najtaniej. To wszystko zależy, jaka maszyna, w jakim stanie. Myślę, że najłatwiej będzie, jeśli swoją ofertę napiszecie na Messengera, na priv. Mnie łatwo jest odnaleźć, a mi będzie łatwiej wtedy odpisać bezpośrednio, czy taka oferta mnie satysfakcjonuje. Duże poruszenie odnośnie tego, co mówiłem o pomawianiu mnie, o dokupywaniu subskrypcji, o promocji odcinków, o, słuchajcie, o zarobkach, o reklamach na YouTube. Jeśli taki odcinek by was też interesował, myślę, że tutaj chłopaki mi powiedzą, pomogą Taki odcinek nagrać dla Was. Tutaj nie mamy żadnych tajemnic, jak to wszystko wygląda dla niewtajemniczonych. Ja tutaj, mając pierwszy kanał, właśnie dużo, dużo rzeczy się dowiedziałem, nauczyłem. Więc dajcie 2000 lajków i taki odcinek powstanie. Kolejne sprawy to już może w innej lokalizacji. Jesteśmy już na sortowni, na magazynie. Było dużo zapytań odnośnie soków, co z sokami. Zobaczcie, soki cały czas są. Dojeżdżają świeże. Są w butelkach. Są we workach 3-litrowych. Pomarańcza, gruszka, marchewka, imbir, mandarynka jeszcze jest. Tych smaków myślę, że będzie jeszcze kilka. Ktoś pytał o te soki właśnie z imbirem, soki z burakiem, z marchewką. Oczywiście wszystko z jabłkiem. Teraz na zimę myślę, że to takie warzywne soki powinny cieszyć się jakimś zainteresowaniem. Trwa cały czas tutaj pakowanie pod konkretnego klienta. Są zamówienia, więc pakujemy w takie skrzyneczki po 24 sztuki. Oczywiście sok jak stoi, to się osadza tutaj, a jak go przeruszamy, to ładnie wygląda. Jabłko, marchewka. Tutaj mamy jabłko, pomarańcza, więc tu już jest naszykowane pod klienta. Są chipsy. Także w domu tutaj wszystko w ofercie jest. Zapraszam. Można zajechać. Zawsze ktoś w domu jest. Można nabyć soki. Słuchajcie, dużo zapytań o świeże owoce. I tutaj z chłopakami postanowiliśmy otworzyć sklep wysyłkowy, więc od przyszłego tygodnia, myślę, że on już, jak wrzucam ten filmik, to pomału tam startuje. Może jeszcze jakieś zmiany będą naniesione. Sklep 3sady.pl. Sklepem się tutaj zajmuje Tomek i na sklepie będą wystawiane produkty z naszych trzech gospodarstw. Od Łukasza, od Tomka i ode mnie. Będzie oprócz soków można właśnie nabyć świeże owoce.
Chipsy jabłkowe, soki. No i zobaczymy, co więcej tam uda się z naszych gospodarstw pozyskać. Zobaczymy, co będzie z owocami miękkimi, czy się uda to też na sklep wstawić i czy wysyłkowo będzie można takie owoce mieć w ofercie. Słuchajcie, co jeszcze chciałem powiedzieć. No też myślę, że będzie jakieś zainteresowanie starszymi odmianami jabłek z tego nowo nabytego sadu. Będą Mękitosze, będzie Malinówka, będą Starkinsony, będzie Jonathan. Nie wiem, jakie tam jeszcze odmiany są, nie pamiętam. Antonówka bodajże. Więc w sezonie wszystkie te odmiany będą dostępne przez internet, będzie można zamówić. Więc wszystkich zainteresowanych, chętnych odsyłam na sklep 3sady.pl. Także tutaj nic się nie zmieniło. Cały czas produkty są dostępne. Ja tutaj szykuję kolejne dwa zamówienia i uciekam do sadu. Soki też cały czas dostępne są w sklepie w Sandomierzu u Kazika. Myślę, że większość osób tutaj z okolicy wie, w którym miejscu ten sklep się znajduje. Więc jeśli ktoś ma ochotę, zapraszamy też do sklepu u Kazika. No tniemy ogród cały czas, nadrabiam zaległości. Jedzie Filip z platformą, biorę sekator, mam dzisiaj naprawdę mój ulubiony sekator, będę to powtarzał cały czas. 28. Mi najlepiej w ręce leży. Przyjedzie Filip, mamy tutaj chwilę po południu, więc przelecimy tutaj tymi wierzchołkami. Będzie można przejść i gdzieś tam grubszą gałązkę na środek. Słuchajcie, co wam więcej powiedzieć. Jedzie. Przelecimy tu góry, będzie wszystko wiadomo. Jak to ładnie wygląda. Tu bałagan. O, widzicie? Zające działają, działają zające, świeże ślady. Jedzie Filip. Piszecie tutaj też, pytacie o cenę platformy. Tak jak Filip to powiedział w którymś odcinku, platforma na testy pożyczona od znajomego, więc cen nie znam, do dealera trzeba. Ja jeszcze nie jeździłem na niej, zaraz tutaj ją przetestujemy, wypróbujemy.
Skakujemy. Jak to działa? Tutaj przyciskamy i dawaj do góry. I ja podnoszę.
Weź trochę. Nie, do siebie, w swoją stronę, nie? O. No, nie będę jak blisko jechał.
A całkiem?
Całkiem to wiesz, też nie? Tu jest taki minus, że jeszcze...
A to nie w każdym miejscu się zaskakuje.
Nie, to zaskakuje. A tu masz tam zrobione takie, wiesz co?
A.
O tu dołki. I jeszcze w każdym jeszcze tu powinna być w środku.
Dobra, no to tak będzie dobrze. O tak jak teraz.
No i podnosisz tak.
No i idzie do góry. No i próbujemy. Śmiesznie powiem wam. Na takiej innej platformie. Może kwestia tylko przyzwyczajenia. Tutaj palca, żebym przed obiektyw nie włożył. No i tutaj akurat w tym rządku to nie ma tego cięcia. O, gdzieś mączniak. I nie wiem, przycinacie jeszcze górę, czy nie przycinacie? Klikacie? Nie klikacie? Jak nie przerasta przez palika, to ja nie klikam. Tu przerasta, jeszcze zostawiam, będzie wiązanie i ewentualnie wtedy klikniemy. O! Stary midareciek gałęzi jest. Nie było jabłek. Poszło wszystko w wilki.
Tak wygląda starszy Idared. O. A przejdziemy jeszcze w jeszcze starszy. Pokażę wam tutaj takie duże drzewa, jak wyglądają po cięciu. Tutaj jest największy kawałek i myślę, że jutro będzie koniec. Zobaczymy, ilu chłopaków przyjdzie. Stare drzewa poprzechylane, tu też kiedyś do wymiany, a tu niecięte. Trochę jest tego wilka. Więc u mnie na gospodarstwie są i młode, i stare, i bardzo stare nasadzenia, i szerokie, i wąskie. Zobaczcie tutaj na tym drzewie. Jest klikania sporo. Teraz doszły jeszcze większe drzewa, ale myślę, że w tym miesiącu powinniśmy się z cięciem wyrobić. Będą pogody fajne, będziemy się brać za grabienie, za koszenie. Zobaczymy, jak pogoda. Tam zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządki. Pięć rządki. Widzicie? Jest i taki rząd. A tutaj? A tutaj na krzywym Jest wszystko z górki. Nie wiem, czy to ta kamera oddaje, czy nie oddaje. Tutaj jest wycięte. No, patyków jest gałęzi. O, zające mają co robić. Tutaj jest sprzątania sporo. Robi się chłodno. Dzisiaj było w nocy miejscami 8, 9 i nawet 10 stopni poniżej zera. Rano zmarzłem przy cięciu. Więc ja uciekam, montuję dla Was odcinek z pobytu w Holandii i jeśli się uda, to w piątek będziecie mogli go obejrzeć. Także do piątku. Cześć.